Cześć, Jarek Tomczak z tej strony. Dzisiaj króciutki materiał dotyczący narzędzi, które wykorzystujemy w serwisie. Konkretnie e, przedstawię Wam ściągacz do bębnów hamulcowych, który jest bardzo pomocny, pomocny właśnie podczas e, takiej prostej, wydawać by się mogło, czynności jak obsługa e, tylniego układu hamulcowego. E, W tym miejscu e, przekazuję Wam informację dotyczącą tego, że utworzyłem właśnie playlistę dotyczącą narzędzi, które wykorzystujemy podczas pracy na serwisie. Także postaram się uzupełnić w tej playliście filmy, które już w tej tematyce pojawiły się na kanale, a nowe, które będę wrzucał w przyszłości, bezpośrednio będą tam trafiały. Jeżeli chodzi o obsługę układu hamulcowego, to wydawać by się mogło, że jest to naprawdę e, zadanie bardzo proste, nie wymagające e, jakiegoś dużego wysiłku. Natomiast muszę Wam e, powiedzieć, że w praktyce, jak sprawdzam auta przed e, zakupem, e, jadę na taką kontrolę, czy auto trafia do nas, to ilość błędów, która jest właśnie popełniana przy obsłudze układu hamulcowego, jest naprawdę porażająca. Ogromna ilość samochodów ma po prostu nie do końca sprawny układ hamulcowy. Wyda- wydawać by się mogło, że bębny hamulcowe zdjąć, założyć, wyczyścić, wymienić szczęki to jest dosyć proste zadanie. Moim, zda- moim zdaniem, jeżeli ktoś ma dostęp do wiedzy, do sprzętu oraz troszeczkę doświadczenia, to faktycznie jest to proste zadanie. Natomiast jeżeli chcemy taki już stary bęben, który ma konkretny rant, zdjąć przy użyciu dwóch płaskich śrubokrętów, później pozakładać wszystkie sprężyny przy użyciu kombinerek, to faktycznie jest to frustrujące i zajmuje to dużo czasu. Dlatego wydaje mi się, że taka seria z narzędziami, które warto mieć, czy to w swoim przydomowym garażu, czy to na serwisie, powinna być dla Was pomocna. Jeżeli chodzi o sam ściągacz, to na co powinniście zwrócić uwagę, to jest ten rozstaw śrub, którego mocują. W ten sposób przykręcony, zamontowany ściągacz jest naprawdę bardzo stabilny i, no i, i wygodny w użytkowaniu. Natomiast no nie ma co ukrywać, że na pewno nie obsłuży Wam całej gamy samochodów wyposażonych w bębny na rynku. Jeżeli chodzi o cenę, to nie jest ona zaporowa, jest to raczej produkt z niskiej półki cenowej, sześćdziesiąt trzy złote pięćdziesiąt, piętnaście groszy w tym momencie za taki ściągacz na Allegro. Jeżeli macie jakieś fajne rozwiązania, które pomagają Wam w obsłudze bębnów hamulcowych, to oczywiście piszcie w komentarzach. Prosiłbym, zamiast wrzucać linki, to wrzucać tytuł, pod którym można znaleźć dane narzędzie, czy zestaw na narzędzi, czy to na Allegro, czy w internecie. W ten sposób tego typu komentarz po prostu będzie bardziej wartościowy, bo z reguły jest tak, że po kilku miesiącach te linki stają się nieaktywne i tak naprawdę nie, nie wiemy, co autor danego komentarza miał na myśli. Ja za takie wartościowe komentarze będę bardzo wdzięczny. I co? Tyle odnośnie samego, samego ściągacza do bębnów. Przypominam o możliwości sprawdzenia auta przed zakupem, jego historii serwisowej, historii związanej z wypadkami, z jakimiś naprawami eksploatacyjnymi, awariami i tym podobnymi. Jest możliwość zrobienia tego zdalnie na podstawie numeru W I N, dokumentacji serwisowej lub po prostu udajemy się do danego autokomisu lub osoby prywatnej i weryfikujemy takie, takie auto. Dla subskrybentów naszego kanału oraz osób, które polubią naszego fanpage'a na Facebooku, link znajduje się w opisie tego materiału. Oferujemy darmowe rozkodowanie fabrycznym dekoderem W I N, dzięki któremu dowiecie się tak istotnych informacji jak kod silnika, pełne wyposażenie auta, z jakim opuścił samochód fabrykę, kod lakieru i wiele innych. Szczegóły w playliście dotyczącej rozkodowania W I N. Także macie jakiś tutaj konkretny, że tak powiem, plus z tego, że jesteście naszymi subskrybentami. Nie tylko dostajecie moim zdaniem ciekawe materiały, ale również macie możliwość uzyskania wartościowych gratisów. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!